Nazywam się Izabela Trędowicz i przyszłam dziś zabrać Cię w podróż. Niezwykłą podróż do samego siebie, do tych wszystkich cudownych przestrzeni miłowania i kochania siebie. Ta medytacja powstała po to, abyś zobaczył, czym jest miłość w Twoim ciele, abyś to zapamiętał i wracał do tego w każdej wolnej chwili, w każdym momencie, kiedy poczujesz, że brakuje Ci tej części siebie, wystarczy, że sobie przypomnisz, jak kochasz. Dlatego pozwól, że wezmę Cię za rękę i poprowadzę w cud odczuwania. A teraz usiądź, usiądź wygodnie. Zamknij oczy i weź głęboki wdech. I zobacz, jak przed tobą staje ktoś, kogo kochasz, kogo kochasz najbardziej na świecie. Może to twój ukochany lub ukochana. Może to twoja mama do ciebie macha lub tato. A może pojawiła się twoja córeczka lub syn, albo dziadek czy babcia. Zobacz, co dzieje się w twoim ciele, kiedy kochasz. Poczuj to. Ja, kiedy kocham, czuję budyń wkoło mojej twarzy. Czuję szczęście w oczach. Uśmiech rozpromienia moją twarz. Czuję lekkość i błogość w całym ciele. Cała aż tańczę, tańczę z radości, kiedy patrzę na tego, kogo kocham. A ty? A ty poczuj, czym dla ciebie jest miłość w ciele. Czy twoja twarz też się uśmiecha? Czy twoje oczy skrzą się miłością? Czy czujesz ten budyń, który jest w tobie? A może te motyle wędrujące, tańczące gdzieś głęboko w tobie? Poczuj to. Popław się w tych przestrzeniach miłowania, tym tańcu, który zaczyna twoje ciało, gdy patrzysz i czujesz miłość.
A teraz? A teraz zobacz, jak ta ukochana osoba rozwiewa się na wietrze, a na jej miejscu stajesz ty. I czuj dalej w ciele to wszystko, tą całą magię, to ciepło, tą słodycz, to rozpłynięcie, ten budyń. Czuj go, pław się w nim, rozkoszuj i zrób krok do przodu. I przytul, przytul siebie samego i powiedz: kocham. Kocham Cię każdego dnia. Kocham, gdy otwieram oczy. Kocham, gdy kładę się, by odpocząć. Kocham, gdy słońce świeci i gdy pada deszcz. Kocham, gdy popełniam błędy i gdy znajduję rozwiązania. Kocham, gdy zawodzę siebie i kiedy siebie podziwiam. Wszystko to kocham, bo kocham. I poczuj to miłowanie. Poczuj to rozpłynięcie, gdy przytulasz siebie może pierwszy raz. I pław się. I zachwycaj, jak może wyglądać miłość. Miłość do siebie, do każdej cząstki siebie. I poczuj też, co robi ta miłość z twoim ciałem. Jak rozpuszcza wszystko to, co było zastojem, co było wątpliwością, niewiarą. Bo budyń miłości rozpuszcza wszystko. Wszystko, co trzymałeś i nie chciałeś puścić. I otwiera miliony furtek. Furtek do nowego, cudownego życia, pełnego tańca, tańca życia. Dlatego bądź w tej przestrzeni, pław się, zachwycaj. Oto ja, istota pełna miłowania. Kocham, kocham i nie przestanę.